Cześć!
Cześć.
Skoro wczoraj były moje urodziny, mam dla ciebie prezent.
E, to to nie ja dla ciebie powinienem mieć?
Nie, nie, ja mam dla ciebie prezent. Dzisiaj robimy y, modyfikatory, które nie pozwolą nam przejść gry. I nie będzie to fajne.
Czemu?
<laughs> No bo uważam, że nie jest możliwe zrobienie gry na tych dwóch modyfikatorach.
Czemu? Na pewno da się. Four eyes, I love... Four eyes to są, to będą oczy, a co to jest I love pancakes?
Mam nadzieję, że w miarę szybko zobaczysz, co to jest I Love Pancakes.
To będą, nie wiem, naleśniki leżące na podłodze, które będą nas przewracać?
Jesteś blisko, ale nie będą...
Czy ktoś będzie we mnie rzucał naleśnikiem?
Nie, nie. Będzie leżało coś na podłodze, czego nie będziesz mógł dotknąć. E, nie kupuj nic, nie, nie kupuj nic, nie, nie ma sensu. Nie, nie ma sensu. Bardzo szybko się...
Co to jest I love pancakes? Gadaj.
No dobra, pa pamiętasz, że są takie pułapki na ziemi, nie?
Przyznaj się do winy. Pułapki, no.
W które jak wdepniesz, to cię pułapkują, prawda?
Tak.
No to teraz jak się wpułapkujesz w taką pułapkę, to ona cię nie uderzy po prostu, tylko cię zabije. Od razu.
I to daje tylko trzydzieści pięć procent?
Eee...
Aha.
<gasps> Znaczy, ja bym na twoim miejscu patrzyła już pod nogi.
Aha.
<laughs>
Już? Nie, no tu chyba nie, bez przesady. Dobra, muszę zobaczyć pierwszy pokój.
Mhm. Tak?
Ej, no nic nie ma.
Znaczy wiesz, o tyle, o tyle łatwiej mamy, że cały czas musimy się przez oczy prawie patrzeć na dół, nie?
Tu jest pułapka.
Okej, dobra.
Ej, no nie ma aż tylu tych pułapek, aż tak źle nie jest.
Nie, ich, ich nie będzie dużo, ale
Gorzej jak będzie jakiś rush. Jezu, ile oczu jest? Co to ma być? Czemu są cztery w jednym pokoju?
cztery są. <laughs> Ała, <laughs> już się spojrzałam na jedno.
Chryste. Dwa, trzy, cztery znowu.
Teraz sobie ktoś pomyśli, ale...
O nie, schody będą najgorsze.
Ale Konewko, przecież y, oczy nie są najtrudniejszym potworem w Doors i dlaczego to jest niby niemożliwe do przejścia? Um, jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, gdzie robiliśmy Hotel Hell, to wie, dlaczego to jest niemożliwe do przejścia. I Krystian właśnie powinien, powinien załapać, dlaczego to jest niemożliwe do przejścia.
Zapalniczka! Czemu?
Zwłaszcza na Siku. <laughs>
Nie! Nie!
No. Także tak, też nie wiemy, które są drzwi, bo musimy cały czas się patrzeć na dół.
Ale nie będzie innych potworów?
Nie no, będą.
No bo nie ma na razie nic.
No na razie nie ma, ale to tylko i wyłącznie nasze szczęście. O nie, jest ciemny pokój, trzeba uważać pod nogi.
Coś, coś widzę.
Oczy trochę oświetlają, chociaż tyle w tym dobrego. No ale ja uważam, że Sika nie może... Do Sika da radę przejść, ale gry całej się nie da przejść.
A.
Co?
Co zrobiłeś?
Musimy iść po klucz.
No i co?
No, idź do pokoju.
Musimy iść po klucz. O! Dobra, Krystian, robię to. Jesteś gotowy?
Ja robię, ja robię, ja robię.
Ja robię. O, dobra.
Wow!
Wyszło, mam klucz, mam klucz. Poczekaj, nie rób wow, bo jeszcze muszę stąd wyjść. Mhm, dobra.
Hmm, hmm, Wow!
Jeee! Udało się!
A! Dostałem od razu od wszystkich trzech oczu.
O Jezu. Oczy nie krzyczcie. O nie.
O, o.
Dobra, dobra. Y o, o. O, o.
Wstecz szafa.
O, o! Czy ja zdążę?
Po lewej.
Czy coś leci?
Nie słyszę.
Chyba nie leci nic. Halo! Chyba możemy iść.
No dobra.
Dobra, to chodźmy.
To był fake. To były chyba piętnaste.
Tak. O, w ogóle jest plus tego, że cały czas musimy się patrzeć na dół. Możemy zobaczyć ten piękny dywan w gwiazdki. Ała, oczy!
No ta.
Które drzwi te?
O Chryste, musimy znaleźć klucz.
Dobra. Ojejku. <laughs> I wszędzie są oczy. Muszę to... <laughs> Ała, jak one mocno biją. O nie!
Dobra, szu- szukamy klucza, Ola.
Tak, ale pułapki, uważaj.
Wiem, wiem.
<laughs> Ja mam w takim złym miejscu te pułapki. Dobra.
Nie słyszę klucza nigdzie.
No nie, słyszymy tylko oczy. Dobra. Mm, może tu będzie klucz. O, ja mam klucz, ja mam, ja mam!
Dobra, to idziemy dalej.
Dobra, znaczy no najpierw ja muszę z nim tutaj przejść. O, jeszcze są oczy.
Tak, tak, tu nie jest źle, tu nie jest źle jeszcze.
Znaczy ja ci powiem tak, ja mam połowę zdrowia, może trochę mniej.
No ja mam trochę więcej.
<laughs> Oczy!
O kurde, ile tu jest pułapek.
O Jezu, prawie chyba... W... Nie, dobra, nie było. Wydawało mi się, że tam była jedna.
Prosto.
Najgorzej będzie w ciemnych pomieszczeniach. O, mryg!
O, o.
Oj, bardzo mryga. Bardzo, bardzo mryga.
No to masz szafę obok mnie.
Ja też tu mam szafę.
Leci.
Leci?
Nie. Leci.
Leci. Dobra, ja wejdę już. Uff. Poleciał. O, jak oczy fajnie zniknęły, tylko...
Czekaj.
O, pułapka! Dobra. Okej, dobra, dobra, dobra.
Idziemy dalej.
Powolutku, kroczek po kroczku.
O kurde, kolejne zamknięte.
O nie, kończy ci się zapalara chyba.
Nic nie widzę. Tak.
O!
Nie wiem, czy na wprost.
O, psyt.
Na wprost.
O! Dobra, to było bardzo ciekawe. Wyskoczył mi psyt i było oko, ale ono takie się zrobiło rozmazane. W sensie na chwilę jakby zniknęło, żebym mogła na tego psyta się spojrzeć.
A! Masz zapalarę, Ola.
Wow! Zapalara! Biorę ją. Dobra.
Dobra, też mam tak z pół H P.
Gotowy jesteś? Oj, dobra.
Tak. A to już Seek?
Nie, jeszcze nie.
Czy nie? Na Seeku to będzie dopiero, o Jezus.
Chociaż nie wiem... Nie wiem, które to drzwi są. Yy, dwudzieste czwarte, tak, dobra.
dwudzieste czwarte chyba.
Oczy wszędzie. <laughs> O Jezu.
O, plasterek.
O, to dobrze, ja też bym potrzebowała plasterek. To jest dobry pomysł, żeby zacząć szukać plasterków.
dwudzieste piąte.
Dobra.
Na szczęście jeszcze diupa nigdzie nie trafili.
trzydzieści sześć. Dobra, są oczy.
Dobra, dobra, ale może lecieć, pamiętaj. O, o. Mam nadzieję, że nie będzie nic lecieć. O nie, leci.
Leci.
O nie, ja umieram. <laughs>
Czemu? Czemu?
No bo nie miałam się gdzie schować.
Przecież szafa była po prawej stronie.
No ale dobra, zobaczcie, jak ty sobie za to teraz radzisz.
A nie, to nie szafa.
Ja nie będę się odradzać, bo to totalnie nie ma sensu.
O!
No, uważaj!
O!
Uważaj! Wow! Za to mogę teraz fajnie te oczy oglądać u ciebie.
Dobra, ja mam ci... O, plasterek. Sprawozdanie mam ci złożyć. Ile tego?
Tak. Um, zaraz będziesz miał Seeka.
trzydzieste ósme.
Wiesz, bez sensu, żebym ja teraz płaciła trzydzieści Robux, bo ja wiem, że zaraz jest Seek, którego i tak nie dasz rady przejść.
trzydzieste dziewiąte. Dobra. Niepowiedziane, może dam radę. A jak dam radę, to co dostanę?
To ci wypłacam dziesięć tysięcy Robux.
Tabletki jeszcze będą. <laughs>
Okej, dobra. Jest Seek. Zobaczmy, czy Krystian się wyłoży!
Proszę! O Jezus, ja będę musiał patrzeć...
Uwaga! <laughs>
Aha, dlatego nie dam rady przejść.
Głowa ci odleciała.
Nawet nie pobiegłem, przecież oczy są cały czas.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tym razem na pewno się uda. A tysiąc? A tysiąc przy tym to nic. Dobra, czy możesz już... Dobra, dziękuję. Długo się zastanawiały...
Mam, mam to.
O, po co?
No, bo żebyśmy coś widzieli.
Bez sensu. Po co ułatwiasz?
Siu.
Mam nadzieję, o, że nie, nie wdepniesz nigdzie. Żadnego placka na...
A są dwa placki nawet, no.
O!
Jakbyś się chciała wdrapać na łóżko, to nie.
Okej, fajnie. Okej, dobra, zrozumiałam. O Boże, tutaj... O! Jak ja mam to przejść? Okej, dobra. I tu?
Bokiem, bokiem.
Dobra, dobra.
Boczkiem, boczkiem.
Jeszcze gorzej by... O Boże, ile to jest ich w jednym miejscu? Gorzej by było, jakby było ich więcej, ale myślę, że więcej nie potrzeba, ponieważ no...
No.
Wystarczy, że się raz odepnie, nie?
Tak, prawda.
Dobra, uwaga, otwieram. Są to czwarte drzwi.
Dawaj. Czwarte drzwi.
Wszystkie oczy zniknęły. Dobra. Ała, i się pojawiły po drugiej stronie.
Jednak nie, jednak cię trafiły.
Okej, teraz idziemy tu.
Piąte.
Okej, okej.
Piąte czy szóste? Szóste.
Szóste.
O Boże.
O, duży pokój. Może trafię plasterka. Byłoby fajnie.
Siódme. A musisz?
Ała, teraz tak.
No, aha, słyszałem.
Teraz tak, teraz by się przydał plasterek.
O kurde. Ale zabezpieczona skrzynka przez, przez trzy.
O, jest! Przez trzy?
Przez trzy.
O, ja... O! Prawie wdepłam.
Myślałem, że znalazłaś coś dobrego.
Prawie wdepłam.
O! Jezus, wystraszyłaś mnie, patrzyłem w dół.
Wiesz co? Jestem w sumie ciekawa jednej rzeczy.
Tak.
Jakbym użyła krucyfiks, to na które oko by to się zużyło?
Nie mam pojęcia, ale nie chcę testować.
Na wszystkie?
O, tu nie ma nic. Tu nie ma nic. O, nie wiem.
Czy na jedno?
A masz krucyfiks?
Znaczy mam, ale na samym początku on jest.
A. Ola, dziesiąte.
Widzowie, jak będziecie chcieli, żebyśmy to sprawdzili, to piszcie w komentarzu. O!
Brawo. O, psika słyszałem.
Słyszałam ps... Ale to nie był mój psik. Nie tu.
Mój też chyba nie. O! Ale żyje.
O! Żyjesz?
Żyje.
Jak to się stało? Przecież mamy pancakes.
No dostałem po prostu obrażenia.
Hmm. Aha, bo to ci nie będzie zabijało na raz chyba, tylko po prostu teraz już będzie mogło cię zabić w ten sposób.
O!
Jakim cudem... Ała, dobra.
Oko się zrespiło na mnie.
No właśnie widziałam, jak się fajnie zrespiło.
No.
Czyli, czyli dobra, trochę źle zrozumiałam. Po prostu będzie mogło cię zabić, jak wdepniesz, będziesz miał wystarczająco mało zdrowia.
O.
Ojejku. Psy, dobra, mam tutaj... O, widzę fajnych kolegów tam masz obok. Leci, dobra, ja już wejdę.
Leci. Fajni koledzy, no. Zniknęli właśnie.
Poleciał, otworzył drzwi. Są kolejne oczy, słyszę je.
Nawet nie mogę spojrzeć, które, które drzwi muszę pójść tak.
E, uważaj na pułapki.
Szesnaste musimy znaleźć. Widzę.
Dobrze by było nie wdepnąć.
Co to jest za pokój?
No do... Tu idziemy.
Szesnaste.
Aha, teraz będzie...
Siedemnaste.
Dobrze, dobrze. Jezu, czemu tych oczu tyle jest?
Dobrze, dobrze.
A, bo psy tam miałam.
Osiemnaste. Teraz kluczyk.
Ej, Ej, jak będziesz miał psyta, to weź się za nim nie rozglądaj.
Czy tu też będą?
Najpierw tylko spójrz na oczy, dobra? Bo to jest mega giga fajne.
Nie. Dobra. Mam klucz.
Uważaj! Uważaj!
Uważam.
Dobra, dobra, bo tam, bo tam w tym modyfikatorze jest napisane can be lethal chyba.
Uważam.
Czyli po prostu wiesz, ono mogło cię zabić teraz.
Czy jest jakaś szansa? W ogóle mrugało.
Ała! Ja stoję przy szafie, czekam.
Duży pokój.
No i co z tego?
No możemy iść.
Ale chyba nic nie leci. O nie, to ten pokój.
Ola, użyć tego? Ola, Ola.
Czego? Co? Czego użyć? O, chyba możesz. Dobra.
Dobra.
Zróbmy to!
Tu, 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 tu.
Chodźmy dalej!
Które to są? Dwudzieste pierwsze.
Zaraz kolejny sik. O, jak tu mało tych oczu wyjątkowo.
Nie?
Dlaczego? Duży pokój.
Co to za pokój? Duży, pusty.
Pusty. Ała, oko! Dobra.
A to jest zamknięte, okej.
Nie było klamki, Krystian. Co to? Jak chciałeś otworzyć?
Tutaj nie chcę podchodzić.
O! To był bardzo fajny pokoik.
Dwadzieścia dwa.
Okej, dobra, nie patrzeć na oczy.
Dwadzieścia trzy. Dobra, czy tu będzie?
<laughs> Jak w ogóle się zrespiły!
Tak. Czemu się zrespiły, co?
O! Pod rząd się zrespiły. To było śmieszne.
Pod rząd.
E, mam nadzieję, że dasz radę, Krystian. O, dobra.
Tak, tu nie ma na dole, więc jest dobrze.
Dobra, otwieram.
Ale najgorzej jakby były na schodach.
Jakim cudem oko się zrespiło pokój do tyłu?
Ja dostałem też, spokojnie.
O nie, teraz jak wdepnę, to chyba umrę.
dwadzieścia pięć. Nie umieraj, Ola, szukamy tego. Nie ma nic.
Mhm.
Timothy'ego dostałem.
Super! O!
O! Zrespiło się na mnie oko.
Widziałam! I tak jeszcze na dół! O dobra, mam... Nie wzięłam tego. Nie, wzięłam? Mam ten obraz? Coś się zepsuło. Ała!
Mam... Mam...
O!
Aaaa!
Uważaj! Dobra. Nie wiem, jaki mam obraz. Chyba ten. Dobra. Teraz mam co? O Jezus, nie widzę, jaki idę! No połóż go! Dobra. Mm. O Boże, Krystian, ja nie widzę. Coś, coś się zepsuło z obrazami.
Yy, ja mam prostokątny. Ja mam tu, to ty musisz dać tam.
Wiem, ale...
Tu musisz dać, tu, tu jakoś.
O, dobra, dobra.
O, no.
W sensie... O! <laughs> O mój Boże!
No, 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 no.
O mój Boże, nie mam zdrowia w ogóle. W ogóle!
Ja też. Też nie mam. Jak wdepnę w cokolwiek, to już jest po mnie, Ola.
Krystian, ale ja... O Boże! Ja mam z dwa H P. Będzie leciał.
No ja troszkę więcej. Co się stało?
A, na oko spojrzałam. <laughs>
Nie!
Tak!
Nie.
Tak.
Nie, dobra.
Nie da się tego przejść!
dwadzieścia dziewięć, Ola, idę, robię to.
Robisz, robisz, wierzę w ciebie totalnie.
O Boże, nic nie widzę. O Boże, jak tu będzie jakiś to...
No, uważaj, uważaj.
Dobra, nie było.
I nie patrz na oczy, będziesz miał jeszcze na środku zaraz. Jeszcze, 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 jeszcze. Tu masz na środku, dobra.
O, dobra. Idealnie było, jakbym w to wdepł i akurat byłaby animacja.
Eee, także...
Ja nie wiem, czy mnie to nie tepnie na niego w ogóle.
Mm, jakby to <laughs> powiedzieć?
Ta.
Tego się nie da przejść!
Powodzenia.
Nie da!